Serdecznie, kochani. Dziś trochę o emocjach, tych, których nie, nie, nie lubimy czuć, później źle oddziałują na nasze życie. Jak się tego pozbyć w mgnieniu oka podczas medytacji, podczas hipnozy, tak? Podczas głębokiej medytacji. Przypuśćmy, powiem wam, nie wiem, o smutku, ale możecie sobie zmienić wszystkie emocje, jakie tylko chcecie, tak? Przypuśćmy, czuję się smutny, tak? Podczas medytacji poproszę mojego higher self, żebym poczuł smutek. Tak? Wizualizuję sobie napis stop. Mówię od tego momentu, mówię wyraz yes i czuję się szczęśliwy. I proszę higher self o przysłanie energii szczęścia, tak? Powtarzam tak trzy razy, aż się zaprogramuję. No i wtedy macie w mgnieniu oka inne emocje. Spróbujcie sobie. Do zobaczenia, mam nadzieję, że wam pomogłem.